Hej kochani, z racji tego, że dzisiaj mam takie pogadankowe flow i nagrałam przed chwilą dla Was filmik o przyjaźniach i ogólnie łączeniu się w pary, więc stwierdziłam, że pójdę za ciosem, zwłaszcza że pan na górze już przestał wiercić. I dzisiaj pogadamy sobie o porównywaniu się do innych. Ja dostałam parę takich próśb, żeby na ten temat się wypowiedzieć i wiecie co, właśnie sobie tak pomyślałam, czy ja mam w ogóle cokolwiek do powiedzenia na ten temat? Czy ja sama czasem nie powinnam obejrzeć takiego filmiku, w którym ktoś mi mówi, jak mam się nie porównywać do innych? Słuchajcie, to jest tak bardzo powszechny temat, tak bardzo popularny, tak bardzo wszechobecny, że na samym wstępie można by było ten film w ogóle nagrać na zasadzie każdy się porównuje do innych i nie będzie inaczej. I koniec, no. Jest to nieodłączna nasza część życia. Od takiej malutkiej Olci pamiętam, bo zobacz, no w piaskownicy widzisz, no tutaj Kasieńka nie sypie nikogo piaskiem, a ty sypiesz. Zobacz, jaka jesteś, no niegrzeczna, a tam patrz, jaka jest dziewczynka grzeczna, widzisz? Jesteśmy w kinie, no cichutko, cichutko, bo widzisz, jak wszystkie dzieci są cichutko, a ty nie. Porównywanie się, ty coś masz, ty coś robisz, a oni tego nie robią. Zobacz, oni są lepsi, bo oni tego nie robią. Zauważ. No i to było od małego. Później idziemy do szkoły i zaczyna się tak naprawdę rywalizacja. Kto ma jaki tornister, kto ma jaki piórnik, kto ma jakie pióro, coś ma ktoś lepszego. Zazwyczaj te osoby, które mają wszystko fajne, nowe, świecące, brokatowe, to są osoby, które wzbudzają więcej zainteresowania w klasie, są bardziej popularne, są bardziej lubiane, fajne. Ktoś, chłopak z biednej rodziny zazwyczaj jest popychany, zazwyczaj jest odrzucany przez dzieci. Dzieci są okropne. Ogólnie to, co się dzieje w szkołach, jest czymś okropnym. Ja uczyłam w paru szkołach i naprawdę widzę kątem oka, widać było ten podział. Tutaj część ludzi cool, fajnych, fancy, wszystko ten, a na przykład dwie ciche myszki po drugiej stronie. To jest przerażające. Grupujemy się statusem materialnym, grupujemy się tym, kto jest bardziej cool. <clears throat> Wracając, zresztą nie tylko o to chodzi, że byłam nauczycielką i widziałam coś z perspektywy tablicy, ale sama byłam w szkole i sama wiem, jakie to uczucie, bo ja nigdy nie miałam najlepszych rzeczy. I nie wiem, może ktoś, kto zawsze wszystko miał i zawsze dobrze wyglądał i zawsze ktoś przyjeżdżał po niego super samochodem do szkoły, nie wiem, może ktoś się wypowie na dole. Ja Ja niestety nie znam nikogo o takim statusie <laughs> materialnym w moim życiu, więc nie jestem w stanie pogadać z kimś takim. Ja raczej znam takie osoby ze średniej klasy społecznej, które sobie nie mogły pozwolić na takich szpan w klasie, ale może ktoś się wypowie w komentarzach na dole, jak to jest być fajnym, takie uczucie, czy my się dalej do kogoś jeszcze fajniejszego porównujemy, czy po prostu, czy można w ogóle w życiu osiągnąć level fajności? Zastanówmy się, czy my porównując się do kogoś jesteśmy w stanie stwierdzić, ok, jak będę już taka, te włosy, ten nos, te oczy, te uwydatnione usta, te białe zęby proste, czy ja już będąc na tym poziomie, czy to już będzie to, że ja już se nie znajdę levela wyżej do porównywania? Bo często my sobie prowadzimy w głowie taki ranking osób, tylko że każdy w głowie ma swój własny ranking, więc jakbyśmy... Mamy w klasie 10 osób, powiedzmy. Co to za klasa? <laughs> Mamy w klasie 10 osób. Po rozmowie z każdą, taką szczerą, jakbyśmy przeprowadzili ankietę, to każdy z nich ma inną osobę, do której jakby chce się przyrównać, która jest według niego najlepsza, najbardziej fancy, najbardziej szałowa. Każdy ma kogoś innego. I to nie będzie wyglądało nigdy tak, że ktoś w końcu przestanie się porównywać, bo my w głowie wyobrażamy sobie, że ten ktoś, ja na przykład, powiem Wam zupełnie szczerze, na przykład, to mam tak pod kątem YouTube'a, bo jakby w życiu codziennym mnie już to totalnie leje. Myślę, że doszłam już do takiego etapu w życiu, że już mnie to leje, co kto ma i tak dalej, zwłaszcza, że są też takie czasy, że już się raczej zbyt wielu osób nie poznaje, bo już poznajesz swoje znajomych, później to przeszło przez sito, przesiałeś sobie tych znajomych, z którymi się spotykasz, później jeszcze czas zweryfikował, zostało ci kilka osób. Ewentualnie nowe osoby, jakie poznajesz, to idziesz na urodziny do tej jednej z koleżanek i tam są jeszcze jakieś jacyś znajomi, ale za bardzo z nimi już nie będziesz robić jakiejś przyjaźni. Mówię to jakby o swoim modelu znajomości, bo nie jestem też, może nie wiem, jakbym uprawiała jakiś sport i miała jakieś takie zainteresowanie sportem drużynowym, to może z kimś bym się skumała, a tak to już raczej nie. No i dobra, i mam tych swoich znajomych, więc do tych jakby nie porównuję się już z nikim, tak nie poznaję nowych, ładniejszych, fajniejszych osób. Ewentualnie możemy wśród znajomych się jakoś tam inspirować. Koleżanka ma fajne buty, koleżanka fajnie wygląda, ale nie zazdroszczę jej, nie jestem, wiecie, taka, nie złorzeczę.
To jest taka zdrowa relacja. Ale na przykład pod kątem YouTube'a ja się cały czas do kogoś porównuję. Robię to hobbystycznie, bardzo lubię nagrywać dla Was filmiki i tak dalej, zwłaszcza jak mi piszecie, że hej, w ogóle ten filmik postawił mnie dzisiaj na nogi, albo ten filmik dał mi coś do myślenia. Najlepsze są dla mnie takie wiadomości. Uwielbiam to i robię to, nie muszę się do tego nawet zmuszać, słuchajcie. Ja to robię z chęcią. Ja dzisiaj po prostu wstałam i sobie mówię, Boże, jak fajnie, nagram dla nich coś, bo mam przemyślenia. Tak to wygląda. Ale patrzę sobie na inne filmy. Patrzę, ktoś ma lepszy obiektyw, ktoś ma zajebistą jakość na kanale. Patrzę, ktoś ma więcej łapek w dół, w górę, w dół, <laughs> uno dół. Później patrzę sobie, matko, jechałyśmy jeszcze jakiś czas temu na tym samym wózku i w sumie ona miała o wiele mniej subskrypcji ode mnie, w pewnym czasie ją nawet wyprzedziłam, a teraz ona tak wystrzeliła w górę, że po prostu wszyscy tylko mówią o niej, o niej i ja sobie myślę, i to jest takie chore porównywanie się, naprawdę, pod tym kątem, pod kątem YouTube'a przysięgam Wam, że mam wrażenie, że cofam się do porównywania się do innych na poziomie gimnazjum, jaką ja miałam świadomość, a raczej brak świadomości siebie, własnych wartości. Więc jak w życiu prywatnym stąpam twardo po ziemi, to świat YouTube'owy jest dla mnie taki, że czasami naprawdę nie zdajecie sobie z tego sprawy, ale ja siedzę, patrzę na statystyki i naprawdę mam spieprzony wieczór. I później sobie myślę, no dobra Ola, ale czekaj, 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 zaraz, zaraz. To jeśli robisz coś dla siebie, jeśli robisz coś dla kogoś, jeśli są tam osoby, które lubią to, co robisz, jeśli są osoby, które wchodzą na twój kanał i czerpią z niego coś, to nie jest tak, że se wchodzą, bo fajnie wyglądasz, to nie jest tak, że wchodzą, bo pokazujesz coś z życia, no nie masz super rzeczy do pokazania, tylko przychodzą tam dla ciebie i właśnie to jest to, czego ty szukasz. Widzicie, wy możecie sobie, na pewno wy widzicie to w ogóle w zupełnie inny sposób. Będą osoby, które powiedzą, że na przykład najbardziej mnie lubią, a wszystkie inne kontenty im się nie podobają. No, ale ja sama dla siebie bardzo się porównuję do innych youtuberek. I nie mówię o tych wszystkich beauty guru, które już dawno mają za niedługo milion subskrypcji i po prostu są popularne bardzo, tylko mówię na tym, że byłam z kimś na tym samym poziomie i ktoś wystrzelił na maksa w górę i ja zgubiłam te swoje wartości. Zgubiłam to, co ja chcę dalej tutaj ciągnąć na tym kanale, żeby było naturalnie, żeby nie było zbyt, wiecie, zbyt przekombinowane, ale sprowadzam się teraz na ziemię i teraz jak Wam to opowiadam, to przecież wiem, że ja nie dążę do tego w ogóle, bo gdybym chciała, była za przeproszeniem, bym sobie 4 softboxy, walnęłabym sobie jakieś tło, znalazłabym sobie na przykład jakieś lepsze tło, biała ściana, nie wiem, coś bym sobie tam zrobiła, gdybym chciała, to bym to miała, ale nie chcę. Więc pomyślcie sobie, gdy Porównujemy się do innych, czy tak faktycznie my chcemy to coś? Czy może po prostu chcemy tylko ten efekt, jaki ktoś ma? Czyli właśnie więcej wyświetleń, więcej aprobaty ze strony innych. Może tego naprawdę potrzebujemy, a nie tego, co ktoś ma, jak wygląda, jak się pomalował, jak sobie zakręcił włosy do filmiku. Pomyślmy sobie, dlaczego my się w ogóle do tej osoby porównujemy. Wszyscy ci, co nam się podobają, do kogo się porównujemy i tak dalej, czy jakby ktoś nam dał szansę na zasadzie, ktoś by nas złapał pod blokiem kiedyś, ej, słuchaj, kurczę, mam dla ciebie taki, słuchaj, mam motyw, nie, czekaj, poczekaj, nie idź, zatrzymaj się. Dajesz mi teraz 5 złotych i w chwilę, moment zamieniasz się, wchodzisz w życie tej osoby. W sensie będziesz wyglądać tak samo jak on, będziesz tak samo popularny, wszystko, wszystko, wszystko. Chcesz się zamienić w jej życie, ale wszystko, nie tak, że tylko ty masz, że masz swoje życie, ale po prostu wchodzisz w jej skórę. Chcesz? 5 zyla tylko kosztuje. No szybki szpil. Tak czy nie? No kto by się zdecydował? Wtedy byśmy sobie stwierdzili, nie no w sumie ja tak, w sumie te moje włosy nie są takie złe. Nie wiem, czy bym chciała mieć takie włosy jak Julia Wieniawa, bo nie wiem, co ona tam, nie wiem, jak ona o nie dba, nie wiem, no. Czy ja bym chciała mieć takie życie jak ona, że ona wraca z drugiego końca świata o 22, a o 4 nad ranem musi być już na planie innego filmu? Czy ja, dobra, chciałabym być popularna, ale czy ja jestem w stanie tyle poświęcić? Zadajmy sobie takie pytania. W większości ludzie stwierdziliby, że nie. Kurczę, nie wchodzę w czyjąś skórę. Podoba nam się tylko efekt, podoba nam się tylko cała otoczka, ale w momencie, gdy ktoś zaproponuje ci, ok, możesz mieć wszystko to, co ona. Jeśli mi się podoba to, co robi youtuberka pewna i ktoś by mi w tym momencie zaproponował, ok, dostajesz ten sam obiektyw, dostajesz te same światła, śmigaj, śmigaj nagrywać. To dalej by nie wyglądało tak samo, bo ja bym zgubiła siebie, więc kochani, pamiętajmy o sobie. Nie szukajmy szczęścia w innych, bo tak naprawdę ta osoba, do której my się porównujemy, ma swoją osobę, do której ona się porównuje. I tak naprawdę to jest takie koło, którego nie zatrzymamy, jeśli nie będziemy nad sobą pracować. Więc usiądźmy, zastanówmy się, jakie mamy wartości, co w sobie lubimy i dlaczego podoba nam się to coś, co ta osoba ma. Jakaś najbardziej przebojowa dziewczyna w szkole, która zawsze ma fajne ciuchy i jest ładna i faceci na nią lecą. To co my chcemy? Mieć fajne ciuchy, być ładną, czy chcemy właśnie być zauważani, chcemy być rozpoznawani? Dlaczego chcemy być rozpoznawani? To znaczy, że nie zwracają inni na nas uwagi, że nie jesteśmy wystarczająco fajni w klasie, a może rodzina na nas nie zwraca uwagi i potrzebujemy po prostu atencji, więc czy ja chcę mieć takie fajne ciuchy jak ta koleżanka i być taką ładną? Czy ja faktycznie chcę nią być? Czy po prostu czegoś mi w życiu brakuje, żebym ja to miała? Bo na przykład jak mi się podoba youtuberka, cała jej oprawa, jej pięknie pokręcone włosy i to wszystko, to tak naprawdę ja nie chcę być nią, ja nie chcę mieć jej włosów, ja nie chcę mieć jej oświetlenia. Ja bym chciała mieć na przykład docierać do większej liczby odbiorców. I tylko tego potrzebuję, a nie tej całej otoczki. Więc kilka lat temu, jakbym nie miała tej świadomości, to porównywałabym się do niej i myślała sobie, jaka jestem brzydka, jakie włosy, nie mam takiego makijażu, nie mam takich oczu, bo mam opadającą powiekę, więc nie będę w stanie sobie zrobić takiego makijażu jak ona. Ale tak naprawdę to nie jest to. Najważniejsze jest właśnie to, jacy jesteśmy, co mówimy, czym sobą reprezentujemy, co potrzebujemy i co chcemy tak naprawdę w życiu dostać, a nie to, jacy jesteśmy fizycznie. Także ten temat porównywania się jest cholernie ciężki, bo naprawdę każdy się do siebie porównuje. Naprawdę każdy. I czasami myślę, że jakbyśmy porozmawiali z niektórymi, którzy wydają się nam już na szczycie w ogóle, czy popularności, czy na szczycie czegokolwiek, w jakiekolwiek ramy sobie tego nie wpasujemy, bo tutaj ja akurat mówię cały czas w kontekście social mediów, bo jakby nie dotyczą mnie inne tematy, jeśli chodzi o porównywanie się. Więc jeśli widzimy kogoś, kto według nas jest on top, to ten ktoś on top wybierze sobie kogoś innego i stwierdzi, że on wcale nie jest on top. Że w sumie jeszcze mu dużo, dużo brakuje, on wcale nie osiągnął sukcesu i to, że ma 50 tysięcy lajków na Instagramie, to on chce jeszcze więcej, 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 więcej. I ludzie mają taką naturę, że chcą jeszcze więcej, jeszcze więcej. Nie chodzi mi o materialne rzeczy, tylko bądźmy minimalistami w cechach, bądźmy minimalistami w wartościach, w tym, czego w ogóle pragniemy w życiu, co chcemy sobie skopiować od kogoś i wkleić do nas. What the hell w ogóle? <laughs> Po co? Jesteś sobą, jesteś superowy. A jeśli wydaje ci się, że nie, to zastanów się, co cię otacza albo co się dzieje, że nie wiesz, że jesteś ważny.
Że co się dzieje w twoim życiu albo jak bardzo się zagubiłeś, że ty nie wiesz, że jesteś wyjątkowy i ważny taki, jaki jesteś. Pokochajmy siebie, kochani, i nie róbmy sobie tego, porównując się do innych, bo jesteśmy wyjątkowi tacy, jacy jesteśmy. Do diaska. Wysyłam buziaki serdeczne i życzę Wam miłego dnia wszystkim. Wszystkim! Pa, pa!